Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku spróbuję porównać dwa zeszyty wycinanek z modelem P Z L Jastrząb. Pierwsza wycinanka jest to M P Model wydawnictwa Answer z modelem Jastrząb, numer czterdziesty trzeci z dwa tysiące osiemnastego roku. Skala jeden trzydzieści trzy oczywiście i numer najnowszy wydawnictwa Profile, kartonowa kolekcja, numer trzydziesty siódmy zeszytu z P Z L pięćdziesiąt A Jastrząb, oczywiście też skala jeden trzydzieści trzy. Tak więc zapraszam na odcinek. Zaczniemy od M P Model. Może ja te zeszyty będę nazywał M P i K K. W tym zeszycie opracowanym, model jest opracowany przez pana, projekt modelu Marek Pacyński. I tak, na wstępie rys historyczny oczywiście, no i opis budowy. Kadłub, skrzydła, podwozie, silnik. Nie ma tego dużo. Tu są rysunki. Rysunków bodajże dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. I na końcu taki rysunek generalnie zestawieniowy ogólny, pokazujący poszczególne segmenty kadłuba, no i z numeracją części rzut góra, dół i bok. Tu mamy rysunki z budową silnika oraz jej składaniem, stery, ster wysokości. Oczywiście możemy też tu zrobić stery w postaci stałej lub odcinając w postaci ruchomej, czyli możemy zrobić wychylenie w dół, w górę. To samo jest z lotkami i ze sterem kierunku. Montaż podwozia. W opisie właśnie autor tutaj sugeruje się bardziej kierować rysunkami w budowie. Model nie jest zbyt trudny w budowie, nie ma dużo części. I tak na czterech arkuszach części umieszczone.
Na tym arkuszu części do podklejenia na karton, tektura jednomilimetrowa. Tu mamy części podwozia, elementy do samodzielnego wykonania z drutu, zero przecinek pięć milimetra drut. Model posiada wnętrze kabiny do wykonania. Tu mamy w, kabinka od wewnątrz. Tak jak mówiłem, stery kierunku, wysokości. Możemy zrobić to na, na dwa sposoby. W łatwiejszym, czyli składamy cały ster wysokości, bądź odcinając lotki, możemy wkleić lotki, które są tu zaznaczone takim znakiem zapytania. Możemy to sobie zrobić, bądź nie. W wersji bardziej uproszczonej, bądź w wersji bardziej skomplikowanej. Podwozie. Podwozie możemy wykonać też z wnętrzem, bądź schowane. I ostatnia strona od numeru pierwszego. Wszystkie modele latające, widzę samolotów, śmigłowiec, jakie zostały wydane przez M P Model. Przejdźmy teraz do K K, czyli kartonowa kolekcja wydawnictwa Profile. I też na pierwszej stronie rys historyczny, dane, osiągi oryginału. I tu już jest, a jeszcze dodam, że twórcą wycinanki, czyli, czyli projektantem jest Paweł Mistewicz. I tu w tej wycinance mamy jakby bardziej obszerniejszy opis e, montażu. E, jest kadłub i tu odnosi się budowa kadłuba do rysunku jeden dwa, który jest właśnie oznaczony. Schemat konstrukcji kadłuba. Jedynka i dwójka, numer dwa A B całej konstrukcji kabiny. Kabina jest tutaj bardziej, bardziej udetalizowana, więcej elementów detalicznych. Silnik więcej elementów posiada, bardziej skomplikowany. Cały, cały zeszyt posiada bodajże dwanaście rysunków. Czy te rysunki są tak jak w tym wypadku dwa, A, B, C, jeszcze dodatkowo oznaczone literkami. Bardzo fajnie, bo opisuje każdy rysunek, jakiej konstrukcji dotyczy, konstrukcja skrzydła, pozioma, statecznika poziomego. I tu w tym wypadku też możemy zrobić model z sterami wysokości ruchomym bądź nie.
<clears throat> Jako bardziej wersja uproszczona bądź bardziej skomplikowana dla nas. Też na czterech arkuszach są rozmieszczone elementy modelu, detale. I w tym wypadku już jest model. Tu nie dodałem, że M P model też jest, elementy są całej konstrukcji srebrne. Natomiast porównując, porównując z K K, z kartonową kolekcją, w tym wypadku na tych elementach też srebrnych są różne odcienie tych, tej, tego srebra, są bardziej, bardziej y, błyszczące i, i bardziej y, ciemne. Tak jakby blachy podzielone są segmentami odnoszące się do poszczególnych sekcji. I tu jest troszeczkę, tu jest ta kolorystyka taka jednolita tego srebra bądź szarości, natomiast tu w tym wypadku już jest to bardziej yy, złożona, taka, taki podział, na przykład na, tu się odnosi na skrzydle, ten kolor jest bardziej jaśniejszy lub ciemniejszy, co, co bardziej tu uatrakcyjnia ten model. Sama konstrukcja jest troszeczkę inna detali. Tu na przykład w K K mamy centropłat inaczej podzielony, składa się z dwóch elementów. W wycinance M P jest w, jedn-, w jednym elemencie centropłat skrzydeł. No, jest M P jest znacznie łatwiejszą, mi się wydaje, tu wycinanką dla mniej zaawansowanych, natomiast kartonowa kolekcja już jest bardziej złożona. Ster kierunku możemy wykonać tutaj w dwóch wersjach. W wersji z kierunkiem srebrnym bądź z kierunkiem białym. Były tu dwie wersje. Wersja z białym statecznikiem. Był to model przeznaczony dla Instytutu Badań Lotniczych, bodajże to się tak nazywało. Spróbuję tu znaleźć. Usterzenie pionowe dla Instytutu, dla Instytutu Badań Technicznych Lotnictwa przeznaczony. Natomiast dla srebrny ster kierunku to egzemplarz seryjny. Co do historii tego, tego samolotu możemy sobie oczywiście przeczytać tutaj w tej wycinance w rysie bądź na Wikipedia. Ja nie będę się tu zgłębiał.
I tu na cienkim kartonie elementy użebrowania. Tu mamy też te elementy w innym kolorze oznaczone do podklejenia na karton. Oczywiście dostępny też jest elementy wycinane laserowo, które możemy sobie zamówić ze strony producenta, czyli wydawnictwa w w w kropka kartonowa kropka p l. Tu są szablony do podklejenia na karton w jeden do jeden. Tu są szablony elementów, które wy-, musimy wykonać samodzielnie. Tu są szablony do wy-, wycięcia, jeżeli robimy owiewkę przeźroczystą, czyli z folii bezbarwnej. Podobnie jest w M P. Też są tu szablony. Tu jest w tym wypadku szablon z folii, który wycinamy. Podobnie i z elementami, które musimy wy-, wykonać samodzielnie w druć, z drutu. Natomiast co zauważyłem, jest tutaj nawet zdjęcie, gdzie oryginał posiadał na e, okapowaniu, bodajże, jeżeli dobrze to nazwę, okapowaniu e, osłony silnika e, są takie mm, elementy wypukłe. Natomiast o, w obu modelach, w obu wycinankach tego nie ma na zewnętrznych, na zewnętrznym tym cylindrze okalającym silnik. Jest gładko. Także tu oba wyci-, w obu wycinankach pominięto to. Strona, która tu zawiera jakby zdjęcia z prototypu, czyli tak zwanej surówki wycinanki. No i dalszy dość, tak jak mówiłem, dość obszerny opis budowy, składania modelu. Tu raczej jest to zgodne z numeracją części, kolejność sklejania. Strona poświęcona poprzedniemu wydaniu wycinanki, czyli tu były Lublin R trzynaście D. Warto by było go mieć w swojej kolekcji. I przedostatnia strona pokazująca też jakby rysunek zestawieniowy, rzuty i oznaczenia części, wymiar modelu dwieście dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, długość dwieście pięćdziesiąt i ilość części kartonowych trzysta siedemdziesiąt cztery. Skala oczywiście obu wycinanek to jest jeden trzydzieści trzy. Tu jeszcze mamy też poprzednie wydania. I ostatnia strona Zdjęcia tak zwanej surówki i tutaj jest też jakby opis, historia modelu, modelu oryginału. E, oczywiście też M P miał Lublina trzynastkę D w dwóch wersjach i to był pierwszy numer, który się ukazał, i w ósmym numerze był T E R na pływakach, tak zwana, zwana wersja wodna. Tak jak wspomniałem, jest to bardziej łatwiejsza wersja M P Model i troszeczkę bardziej skomplikowana, trudniejsza kartonowa kolekcja. E, mam oba egzemplarze, także zachęcam do budowy. Dla początkujących ta wersja jest, myślę, dość, dość przyjazna, przyjemna. O, jeszcze wspomnę, że też mamy tu na tym, tym, tej wersji malarskiej na, e, okładki też mamy tu te wypukłe elementy okalające e, cylindry, bo to natomiast e, wycinanki tego nie mają na, na swojej konstrukcji. To jest ten element, osłona silnika i tutaj nie ma tego na, na tym. Także to, to pominięto, bo nigdzie nie, nie ma też na rysunkach montażowych tego, że to musimy to doklejać. Na przykład tutaj powinno być. I podobnie jest w K K. Też jest tu, natomiast na zdjęciu, jakby tym rysunku okładkowym tego nie ma, ale jest zdjęcie z lutego trzydziestego dziewiątego roku, gdzie oryginał miał to. Być może zastosowano tu y, silnik, bo y, inny model silnika, bo tutaj y, jakby pierwsza wersja miała inny silnik, później bardziej rozwojowa wersja inny silnik. Może to dlatego jest tutaj jak coś na rzeczy z tym. I tutaj też nie ma na przykład tego, tych osłon zaworów. Tak podejrzewam, że to powinny być te osłony do zaworów. Ale właśnie może to jest dlatego tym spowodowane, że był inny typ silnika i tutaj model ma inny typ silnika i tym się różniły. I tu pokażę jeszcze osłonę silnika. Jeżeli znajdę, to był numer, numer. Jeżeli znajdę osłona sto dziesięć, sto dziesięć, Tu mamy sto dziesięć. No i właśnie tutaj też nie ma tych elementów, gdzie należy przykleić jakby te <clears throat> elementy wystające. Także dość łatwy model, dość ciekawy. No i zachęcam też do jakby kolekcji tego Lublina, jeżeli ktoś nie ma jeszcze, to do swojej kolekcji o zakup. Ja spróbuję też się postarać, nie mam tego w kolekcji, natomiast jest to bardzo ładny, nie wyglądający górnopłat, który warto by było skleić. Także to jest taka moja, moje takie subiektywne zdanie na temat tych dwóch modeli i to chciałem pokazać, to mam w swojej kolekcji. Zapraszam do subskrypcji, oglądania kanału i dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia na kanale.